Witam wszystkich. Dzisiaj omówię pokrótce to, w jaki sposób należy szykować drużynę do ataku na Tytana. Pierwsza sprawa, patrzymy, jaki jest tutaj kolor. Żółty. No jaki jest kolor mocny na żółty? No fioletowy, tak? Wchodzimy sobie w wybieranie postaci. I najlepiej, żeby w takiej drużynie był ktoś, kto dodaje ataku. Tak tu widać, czterdzieści osiem ataku. czterdzieści osiem ataku. Przy okazji z lekarzem jest to ok. Dlatego go zwerbuję w tym momencie. Fajną sprawą, jeżeli taka karta będzie miała powyżej siedemset ataku. No nie mam tutaj siedemset, jest sześćset sześćdziesiąt sześć. Mówi się trudno. Następną postacią, którą warto ze sobą brać, to jest taka, co obniża obronę. W tym przypadku jest tu Tiburtus wzięty, który obniża o trzydzieści cztery. Podobno teraz coraz bardziej popularny jest do tego złodrzew, bo złodrzew obniża o pięćdziesiąt sześć procent. Nie mam mu wpakowanych talentów, jest zrobiony na razie nad poziom. Mm. A sprawdzę, czy mam jak mu wpakować maksa. Nie mam jak wpakować maksa, to na razie się nie bawię. Ym. Można by go nawet wypróbować tak naprawdę, bo on w porównaniu do Tiburtusa tysiąc dwieście i siedemset tarczy, no sześćset niecałe tarczy i tysiąc życia. No, no jest słabszy, tak? No ale ja mam tego Ludwika, mam nadzieję, że mm, Rigard tu odpali jakieś tam leczenie i jakoś to będzie szło. Yy, I wypróbujemy go po prostu. Mm. Zmniejsza atak o pięćdziesiąt cztery procent u takiego Tytana, więc będzie słabiej bił po takim odpaleniu. Yy, Do tego pięćdziesiąt sześć procent obrony mm, obniży, to jest naprawdę kolosalna różnica i jeszcze o prawie połowę zmniejszy szybkość regenerowania many. Oczywiście on jest z maną bardzo wolną, a Tiburtus jest ze średnią, co oznacza, że Tiburtus no, z dobrym tam oddziałem odpali się w dziewięć klocków, a Złodrzew w dwanaście z dobrym oddziałem. No powiedzmy, że te dwanaście i pół jest ten standardem, a średnia w dziesięć.
No ale dobra. Ja mam Ludwika, on tam dorzuci mu tam trochę mm, tej many. Yy, zawsze można użyć tornada. Yy, no jeszcze jest taką trzygwiazdkową postacią yy, Maewę, która obniża o czterdzieści cztery procent obrony, co jest i tak lepsze od yy, Tiburtusa, tylko że no, ona w tym momencie ma pięćset i osiemset. pięćset tarczy, osiemset życia, będąc zrobioną no, bez nadpoziomu, a ten z tym nadpoziomem ma pięćset, no prawie sześćset i prawie tysiąc, tak? No więc jest różnica. Mm. Następną postacią, którą staramy się mieć, no jest, są trudno one dostępne, yy, żeby obniżały obronę przed konkretnym yy, kolorem. Tutaj jest obniżenie o pięćdziesiąt cztery procent przeciwko klockom z mroku. Yy, no i to obniżenie obrony w przypadku fioletowego to jest no właśnie Sergiusz lub Pantera, Strażnik Pantera. W zielonych na przykład jest Almur, w niebieskich jest Król Artur, Frida lub trzygwiazdkowy Nordi. Jak tylko Nordi jest zrobiony na maksa, ma przeżywalność niezłą, nawet do dziewięciu gwiazdek Tytan spokojnie można go tam sobie brać. Następną opcją jest danie mocy klockom, tak jak robi to na przykład czterogwiazdkowy J, że są silniejsze klocki o pięćdziesiąt procent. Dany klocek, który został podrasowany na planszy i został użyty, to on tam zadaje plus pięćdziesiąt procent. Może być coś takiego, nie musi, nie ma zbyt wielu takich postaci niestety, co podrasowałem tego klocka. No i w tym całym składzie warto, żeby był ktoś, kto ma ten taki atak mocny. No siedemset Ludwika u mnie jest chyba najmocniejsze, bez szału, ewentualnie siedemset sześćdziesiąt u Sabiny. Warto jakby było to pod dziewięćset, tysiąc. Dobra. Z artów, które się popularnie używa, jest harpun. Harpun y, obniża atak o dwadzieścia procent, y, gdy Tytan będzie ogłuszony wcześniej jakimiś tam trzema klockami trafionymi w czuły punkt yy, i będzie napis ogłuszony się wyświetla na nim, to można użyć harpuna i wtedy zmniejszy o dwadzieścia pięć procent atak oraz jeszcze zmniejszy obronę.
O trzydzieści procent. Trwa to sześć tur. Przy okazji jeszcze przeciwnik otrzymuje siedemset pięćdziesiąt obrażeń. To jest marginalne akurat przy Tytanie. No ale jest coś takiego. Yy, więc to jest taki dosyć popularny przedmiot, tylko trzeba mieć już leśniczówkę chociaż na pierwszym poziomie. Yy, ale jak się nie ma, to bardzo często są używane jakieś flagi zwiększające obronę, żeby przeżyć. Yy, ostrzał jest często używany, żeby czasem pudłował ten tytan i żeby było można przeżyć. No i jest dosyć często jeszcze używany toporek, żeby zmniejszyć siłę ataku takiego tytana. Z częstych artefaktów jest tornado. Czy ja mam tornado? W tym momencie nie mam tornada. Mam przykładowo huragan. No, huragan zmienia planszę. Tam tasuje ją i daje sto procent trzem postaciom. Tornado daje tam chyba czterdzieści procent, teraz nie pamiętam w tym momencie. Yy, czy mniej. Yy. Zaraz sprawdzimy. Tornado się produkuje w kuźni. Jest to dosyć daleko, yy, bo na dziewiątym poziomie. czterdzieści procent many, tak, czterdzieści procent many wszystkim bohaterom i tasuje tą planszę. Yy, Także jest to bardzo często używane yy, i jest, yy, ewentualnie jeszcze jest bardzo często używany yy, zwój odmiany, który jest do wykonania w leśniczówce, bardzo tam daleko. Także to nie ma co się tym jakby zaprzątać głowy. No i spróbujemy tego złodrzewa. Ja tu użyję sobie many, żeby go tam podładować. Tego złodrzewa, czy tak naprawdę bardziej mi zależy, żeby Ludwika podładować. Nie mam tych artów dużo. Teraz zaatakuję używając artów, później zaatakuję nie używając artów. <clears throat> Jaka będzie różnica, tak? No także zaczynamy walkę. Tu jeszcze jest u mnie lekarz. Lekarz też warto, żeby tam przedłużyć tę żywotność drużyny. Im cała drużyna bardziej dłużej będzie żyła, tym lepsze te ataki. No więc walczymy. No pierwsza walka. Należy dosyć szybko podejmować decyzję, więc raczej będę mało gadał. <laughs> Mamy fiolety, zielone, sobie zrobimy combo. Mm.
Aha, miałem Ludwika odpalić na dzień dobry. Odpalam Ludwika. Dlaczego nie używam innych artów w tym momencie? Ze względu na to, że będę strzelam trzema klockami w Tytana i go blokuję. Jest ten napis ogłuszenie. Teraz jeszcze mogę niebieskie. I na razie nie staram się nawet tych fioletowych zbierać do kupy. Teraz sobie odpalę to, odpalę to. Sergiusza jeszcze zostawię. Ze względu na to, że nawet nie mam klocków, żeby go zaatakować. Znowu sobie odpalę, bo mi Ludwik akurat pozwala na takie coś. I teraz jest użyty ten. I tu widzicie po tysiąc osiemset obrażenia. tysiąc osiemset obrażenia. Yy... Oj, mogłem uderzyć trzema. A, podeszło kombo, fajnie. dwa tysiące obrażenia od jednego klocuszka, także jest naprawdę fajny wynik na czymś takim. Tu znowuż mamy po dwa dwieście, dwa trzysta, Ludwik jest odpalony. Ja tutaj e, jeszcze mam możliwość odpalenia Sergiusza na umiejętności tak zwanej tarlakowej. E, I może to się wszystko uda. Mam sześć sekund. Raz, dwa, trzy. Tak, i fiolet. I zobaczcie, jeden klocek zjeżdża nawet trzy tysiące obrażeń. Oczywiście to i tak jest mało, bo nie mam tutaj mocarzy. Wyszedł wynik czterdzieści pięć tysięcy. Powtórny atak robimy. No nie w tym momencie, zmyłka. Nagram później atak ponowny bez użycia artów. Tą samą drużyną nie użyję nawet jednej many. Choć teraz właśnie, właśnie, czego nie zrobiłem? <laughs> Nie używałem artów. Miałem użyć strzałek, żeby przedłużyć życie. Użyłem dużą flaszkę na Ludwiku i on mi przedłużył życie. Jakbym nie miał Ludwika, na pewno by to dużo gorzej wyglądało. Jak będę tylko miał atak, spróbuję zrobić taki bezludwikowy atak. To tyle na razie. Cześć.